Drodzy Państwo, i kolejny gość naszego gorącego studia. Witam serdecznie poprzez łącza Skype Bartłomieja Wróblewskiego, posła Prawa i Sprawiedliwości. Witam, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jest bardzo ważna sprawa, o której dziś sporo w mieście Poznaniu, z którego i nasza stacja, i pan poseł pochodzą. Otóż projekt Pancerna Wielkopolska. O co chodzi i dlaczego Wielkopolska nie ma być pancerna, bo przecież takie tradycje pancerniackie to Polska, to Poznań, przepraszam, Pancerna Wielkopolska, to, to Poznań i Wielkopolska mają już od, od dekad.
To prawda, ale tutaj chodzi o projekt programu zbrojeniowego opracowanego w Wojskowych Zakładach Motoryzacyjnych, zgodnie z którym miało powstać w Poznaniu i Wielkopolsce konsorcjum składające się z trzech firm: Wojskowych Zakładów Motoryzacyjnych, Cegielskiego oraz Kaliskiego W S K, czyli Wielkopolskiej Spółki Komunikacyjnej z Kalisza. I w ramach tego konsorcjum miały być produkowana spolszczona wersja koreańskich czołgów K dwa. To jest projekt ważny z punktu widzenia bezpieczeństwa i także ze względów bezpieczeństwa lokalizacja tej produkcji miała być właśnie w Wielkopolsce, czyli w regionie oddalonym od wschodniej granicy. No, kluczowym elementem jest także to, że tutaj ta koncepcja powstała, tutaj znaleziono firmy, które miały być w to zaangażowane.
Ja muszę panu wejść w słowo i dopowiedzieć, że z jednej strony oczywiście od kilkudziesięciu lat mamy w Poznaniu Wyższą Szkołę Wojsk Lądowych Pancernych i to jest silna tradycja wielkopolska, a z drugiej strony mamy tutaj od stu siedemdziesięciu lat zakłady H C P, Hipolit Cegielski Poznań, od bodaj tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku funkcjonuje ten zakład i on produkował tradycyjnie także, dziś o tym można mówić, a były to rzeczy tajne, produkował elementy dla tych właśnie wojsk. No i, i, i złe wiadomości są takie, że są poważne zapowiedzi rządu Donalda Tuska, że H C P, ten legendarny poznański zakład, ma być zamknięty. No i, i stąd pytanie, czy ten projekt jest realistyczny w kontekście planów rządowych i w kontekście no, tych różnych nowych pomysłów na przycinanie wszelkich inwestycji w naszym kraju.
Czy projekt Pancerna Wielkopolska był z jednej strony projektem, który miał wesprzeć bezpieczeństwo kraju, a z drugiej strony miał pozwolić na utrzymanie i rozwój czterech wielkopolskich firm zbrojeniowych, czyli właśnie tych trzech wspomnianych oraz Stomilu Poznań.
E, Więc rezygnacja z tego pomysłu, o czym dowiedzieliśmy się no, krótko po objęciu władzy przez rząd Platformy Obywatelskiej i koalicjantów, początkowo z zamysłem, by przenieść na Śląsk, a ostatecznie prawdopodobnie, żeby w ogóle temat utopić, skasować. To jest zła wiadomość i dla Polski, i dla Wielkopolski, dlatego my się na to nie godzimy. Ten projekt został tutaj wypracowany, są, wszyscy, są wszelkie argumenty merytoryczne, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, żeby on był realizowany i realizowany właśnie z centrum w Wielkopolsce. To jest troszkę te kolejny przykład takiego braku ambicji rządu Donalda Tuska, aby ważne projekty infrastrukturalne dowozić, aby je utrzymywać, realizować. Wiedzieliśmy, ile energii trzeba było zużyć, żeby przekonać Tuska do realizacji C P K, a i tak wiemy, że będzie to realizacja mocno krojona.
Ale panie pośle, pan tutaj mówi bardzo dyplomatycznie, wręcz eufemistycznie. No, to jest katastrofa. Dla Wielkopolan wydaje się to być, a jestem Wielkopol- Wielkopolaninem, rzecz niewyobrażalna. Mają zamknąć zakłady Hipolita Cegielskiego. Pan jako poznaniak chyba też doskonale czuje, co to znaczy.
To jest oczywiście.
I druga sprawa w tym samym temacie, o którym rozmawiamy. No przecież sprawa polskich czołgów, czy tej polskiej wersji koreańskich czołgów, to jest też esencjonalna rzecz dla bieżącej egzystencji geopolitycznej, czy w ogóle egzystencji naszego kraju. Więc, więc, więc tu, tu po prostu larum grają.
Dlatego, dlatego, dlatego odpowiadając na Pana pytanie, jak przede wszystkim koncentrowałem się na tym elemencie dotyczącym bezpieczeństwa i spraw Polski. Natomiast oczywiście dalszą konsekwencją skasowania programu Pancerna Wielkopolska są trudności dwóch, i to już takie egzystencjalne trudności dwóch poznańskich firm, Cegielskiego i Stomilu, które miały dzięki temu projektowi mieć możliwość dalszego funkcjonowania i pewnej stabilizacji.
Bo Cegielski to silniki, a Stomil to koła, prawda?
No, pewnie w tym wypadku Cegielski to byłyby kadłuby, a, a elementy ogumienia to rzeczywiście Stomil. Natomiast obecnie rząd Tuska planuje zamknięcie tych dwóch zakładów. No, tu są różne dyskusje, jakby to zamknięcie miało wyglądać. Jedna propozycja, która leży na stole, to taka, aby Cegielski stał się częścią wojskowych zakładów motoryzacyjnych, no ale w praktyce oznacza to degradację degradację tej firmy, jej, jej, jej trwanie w jakiejś szczątkowej postaci i podobne rozwiązanie proponowane jest, jeśli chodzi o Stomil.
Po, po, pomijając, panie pośle, sprawy historyczne i emocjonalne różne argumenty, proszę mi wytłumaczyć, dlaczego w sytuacji tak olbrzymiej koniunktury mamy wojnę u bram, mamy wielkie zbrojenia, przynajmniej na papierze, zapowiadane nie tylko w Polsce, ale i w krajach ościennych i na całym świecie. Dlaczego w okresie tak wyjątkowej koniunktury na te elementy, które produkują oba zakłady, Stomil i H C P. Proszę mi to wyjaśnić, dlaczego takie decyzje się podejmuje. Na czym to polega?
To jest nie do, zgadzam się, to jest nie do pojęcia. No ale z drugiej strony widzimy, że takie decyzje podejmowane są w różnych obszarach życia i w Wielkopolsce, i w kraju. Te krajowe są znane, więc powiem o kilku sprawach z Wielkopolski. Od roku zamrożona jest sprawa budowy elektrowni atomowej w Pątnowie pod Koninem. Sprawa fundamentalna dla wschodniej Wielkopolski, Konina, Turku, Koła, Słupcy, czyli tych terenów, które są no, wokół tej planowanej inwestycji. Przypomnę, że wygaszane tam jest, wygaszane jest tam górnictwo odkrywkowe. I elektrownia w Pątnowie miała zastąpić, e, można powiedzieć, ten segment górniczo-energetyczny, który dotychczas istniał. Jeśli chodzi o C P K, to kasowany jest ten element wielkopolski, regionalny tego projektu, no bo C P K miało łączyć aglomerację kalisko-ostrowską. Dziś te nowe plany rządu na C P K są takie, żeby tego już nie było. Kasowane są kolejne elementy programu Kolej Plus. Na przykład nie będzie kolei z Konina do Turku, która już były rozstrzygnięte, były rozstrzygnięcia jeszcze za naszych rządów, żeby ta kolej powstała. W Poznaniu zrezygnowano z komputera kwantowego, uznając, że i tak tu za dużo w Poznaniu już jest komputerów. Czyli krótko mówiąc, ten proces zwijania różnych ważnych inwestycji w różnych obszarach jest bardzo zaawansowany. Także jest to rzeczywiście bardzo, to jest bardzo destrukcyjny rząd. Pod tym względem pozbawiony.
Ale ja, ja szukam logiki, proszę mi wybaczyć, ja ciągle szukam w tym wszystkim logiki. Panie pośle, mówiąc tak nieoficjalnie, o, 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 w otwarte karty grając, przecież tu w Wielkopolsce rządzi Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska. Tutaj ta partia uzyskuje najlepsze wyniki. Proszę mi wyjaśnić, z jakiego powodu y, Rząd przecież z tej partii karze, przecież jakieś nakłada kary. No tak to należy rozumieć na region, który serce oddaje, czy się my z tym zgadzamy, czy nie, ale który serce oddaje tej partii. O co tu chodzi? Czy jest jakaś konkurencja niemiecka, która czyha na te nasze kontrakty, czy po prostu jest to jakiś syndrom sztokholmski, który tu widzimy gołymi oczami, widzimy ten syndrom, syndrom sztokholmski, że ludzie głosują na partię Tuska, który następnie Wielkopolskę, tu gdzie na niego tak grzecznie głosują, niszczy w tak niewyobrażalnej skali.
To jest, no, panie redaktorze, my jako poznaniacy zadajemy sobie, pan i ja, urodzeni poznaniacy, zadajemy sobie to pytanie od wielu lat, bo tak głosują nasi sąsiedzi. No, ludzie czasami nawet z naszych rodzin, których znamy i też się temu dziwimy, tego nie, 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 nie rozumiemy. Nie rozumiemy tego, że jest taka grupa ludzi, działaczy Platformy Obywatelskiej z najwyższymi przedstawicielami władz samorządowych, że gdy są obchodzone hucznie kolejne rocznice Powstania Wielkopolskiego, nie może im przez usta przejść, przeciw komu ci powstańcy walczyli. No ale tak niestety jest. Natomiast myślę, że te działania rządu Tuska no, są jednak zauważane. Nawet przez tych, którzy głosowali na Platformę czy na Trzecią Drogę. Myślę, że niemało ludzi już dziś żałuje. Jeszcze więcej ludzi się zastanawia. I temu służyła dzisiejsza konferencja prasowa razem z Ewą Jemielity, radną miasta Poznania, szefową Prawa i Sprawiedliwości w Poznaniu, z radną Dorotą Barełkowską, szefową Prawa i Sprawiedliwości w powiecie poznańskim. Chcieliśmy powiedzieć, jak ważnym projektem jest Pancerna Wielkopolska, ile tracimy ze względu na rezygnację z tego projektu, ile tracimy jako poznaniacy, jako mieszkańcy Kalisza, jako Wielkopolanie. Bo oczywiście ten projekt był pomyślany jako projekt konsorcjum trzech spółek, o których mówiłem wcześniej, ale skorzystać miały także, także i Stomil, i prywatne firmy z Wielkopolski, dlatego że potrzebnych tu będzie dziesiątki czy setki różnych części, różnych elementów czołgu K dwa, tych Czarnych Panter. Więc naszym zadaniem, i to staramy się konsekwentnie robić, jest przypominanie Wielkopolanom, ile tracimy na rządach Platformy.
No, mam nadzieję, że ci Wielkopolanie przejrzą na oczy i kolejny taki incydent, który miał miejsce, który pewnie też pan zna, że kupiliśmy zużyte ponad trzydziestoletnie tramwaje z Bonn, z Niemiec. Tamtejszy złom, powiedzmy to, bo one się nadają do remontu, zanim będą wykorzystane w naszym mieście. To kupiliśmy je za żywą gotówkę, bodaj trzy miliony euro, proszę mnie poprawić, jeśli, jeśli się mylę, czyli jakieś tam kilka milionów złotych. No,
Jaśkowiak przekonuje, że to interes życia.
no interes <laughs> życia, no właśnie Pewnie interes życia, ale nie dla nas, tylko...
Czy wiecie Państwo,
<laughs>
to można się tylko uśmiechać, dlatego że no jak ktokolwiek z nas by został zagadnięty, czy nie chce kupić trzydziestoletniego samochodu, to jest przecież jasne, że tylko w przypadku, jeśli to jest jakiś automobil, to ym, można to rozważyć.
Tak.
Natomiast no, wyobraźmy sobie, że ktoś komuś chce sprzedać trzydziestoletniego Forda, albo trzydziestoletniego Opla, albo trzydziestoletniego Fiata.
Wiecie, to one te, w tym wieku auta dostają już te żółte tablice jako zabytkowe, czyli kupujemy taki, no trochę takie oldtimery.
Tak, tak, że już nie trzeba płacić ubezpieczenia.
Wie pan, może to jest taka, no, jakiś pomysł artystowski taki, żeby, żeby takie właśnie retro pojazdy jeździły po naszym mieście, no chodzi tutaj o tramwaje.
Retro. Ale Platforma, ale Platforma stworzyła taki ruch w Poznaniu, broniący tej decyzji, właśnie przedstawiający, że to jest interes życia dla Poznania i poznaniaków. My się nie wypłacimy, jeśli chodzi o koszty amortyz- użytkowania tych tramwajów, no bo siłą rzeczy no, Niemcy nam tego nie e, sprzedali w stanie idealnym, wyremontowanym.
Tak, oczywiście.
Ja panu powiem i państwu powiem, co jest w ogóle niezwykłe, że kontrolowany przez Platformę Obywatelską e, Głos Wielkopolski, ale nawet kontrolowany przez e, Platformę Obywatelską Głos Wielkopolski zatytułował artykuł, z którego się o tym dowiedzieliśmy, Niemiec płakał jak sprzedawał. Czyli krótko mówiąc, nawet, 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 nawet w szeregach Platformy Obywatelskiej budzi to, znaczy w tym środowisku takim lewicowo-liberalnym, no wielu ludzi trzeźwo myślących no nie może się powstrzymać przed szyderstwem z tego, co robi ekipa Jaśkowiaka.
Ale nie. Nie, nie. On płakał ze śmiechu, tak.
Ale to też jest, tak. Ale to też oczywiście jest, no, można powiedzieć, kolejna okazja do tego, żebyśmy mieli, żebyśmy wzbudzili w sobie refleksję, czy rzeczywiście należało przez poprzednie lata tak łatwo oddawać Poznań i część Wielkopolski Platformie Obywatelskiej, bo być może gdybyśmy troszkę inaczej się tu pozycjonowali, inaczej pracowali, te nasze wyniki byłyby lepsze, a Platformy byłyby gorsze. Bo Wielkopolska, jeśli chodzi o sprawy takie preferencji politycznych, jest zróżnicowana. Wschodnia Wielkopolska, właśnie teren ziemi konińskiej, ale też kaliskiej. Tam Prawo i Sprawiedliwość albo wygrywa, albo niemal wygrywa z Platformą Obywatelską. Ta trudna sytuacja jest w centralnej Wielkopolsce i w północnej Wielkopolsce. I tutaj rzeczywiście chciałbym, też kierując Prawem i Sprawiedliwością od niedawna, żebyśmy przekonali większą część mieszkańców naszego regionu do Prawa i Sprawiedliwości, do prawicy. Choć
Wie pan, ja, ja, ja już pomijam sprawę tego polsko-polskiego sporu PiS P O, ale my tu mówimy o sprawach czysto merytorycznych. O tym, co jest dobre dla biznesu w Wielkopolsce obiektywnie, co jest dobre dla mieszkańców, co jest dobre dla naszego regionu. I tutaj ja, ja, ja bardzo bym chciał, żebyśmy nawet wyszli z, z tych tematów bieżącego sporu, właśnie te, tej emocji pomiędzy oboma part-, partiami, no i, i, i skupili się na meritum, ale poziom, poziom zidiocenia, tak to trzeba powiedzieć chyba, i poziom no, te, tej mutacji pod wpływem propagandy świadomości obywateli miasta Poznania jest niebywały. Tu Donald Tusk i Jacek Jaśkowiak mógłby naprawdę ukraść lodówkę każdemu z nich, a oni by dalej na niego głosowali.
pan, to jest,
Ja, ja jestem, żyję w tym przekonaniu, publikując różne sceptyczne wobec niektórych działań obecnej władzy w Wielkopolsce treści, ja widzę to zacietrzewienie, ja widzę to odmurzenie, ten, tą ucieczkę od spraw merytorycznych. I cieszy mnie, że pana konferencja miała taki charakter właśnie merytoryczny, bo, bo takim językiem należy rozmawiać z, z Wielkopolanami, z Poznaniakami, żeby ich obudzić.
no wie pan, ja tutaj muszę powiedzieć, trzeba powiedzieć o dwóch rzeczach, dlaczego tak się po osiemdziesiątym dziewiątym roku stało. No bo jedna rzecz oczywiście jest taka, że w dużych miastach wszędzie prawicy jest trudniej, ale myślę, że są dwie kwestie, które odgrywają tutaj pewną rolę i które musimy wziąć pod uwagę. Pierwsza to taka, że poznaniacy, że może inaczej, że polska prawica po osiemdziesiątym dziewiątym roku miała silny rys taki związany z centralną, wschodnią i południową Polską. No, z tradycjami z dawnych jeszcze zaborów rosyjskiego i austriackiego. Natomiast w niewielkim stopniu tradycje byłego zaboru pruskiego złożyły się na tą tradycję narodową, którą polska prawica podnosiła. Być może nawet to jest dłuższe, znaczy historycznie, że to ma dłuższą tradycję niż po osiemdziesiątym dziewiątym roku. I dlatego na Śląsku, w Kujawsko-Pomorskim, na Pomorzu i Wielkopolsce, proszę zwrócić uwagę, że dotyczy to wszystkich tych czterech regionów, prawicy jest pod górkę. Nie w każdym miejsc w tych województwach, ale co do zasadni, co do zasady, co do zasady jest pod górkę, jest trudniej. A druga rzecz, jeśli chodzi o Poznań, i tu już w szczególności nasz region, no, przez wiele lat nie było takiej systematycznej pracy prowadzonej. Były tu różne takie perturbacje wewnątrzprawicowe przez wiele lat, te środowiska powstawały, się rozsypywały, było dużo antagonizmów, więc krótko mówiąc musimy nadrobić, no, troszkę pozasypywać mosty, pozasypywać rowy, pobudować mosty między różnymi osobami, środowiskami, które w wyniku tych przez te ostatnie dwadzieścia czy nawet trzydzieści lat, wychodząc z bardzo podobnych podstaw ideowych, no trochę się porozchodziły. Ale te dwa czynniki, no i jakby z tym powiązana jest ta sprawa, że Platforma Obywatelska zbudowała tu bardzo silne struktury samorządowe, które są i na poziomie województwa, i na poziomie powiatu poznańskiego, na poziomie miasta. Więc krótko mówiąc, przed nami no, taka praca organiczna i długa praca. Po pierwsze najpierw, żeby osłabić dominację Platformy, a kiedyś zawalczyć o zwycięstwo.
No, ciekawy plan. Dobrze, że pan go ma. Ja, ja pozwolę sobie skonkretyzować nieco. Tu chodzi też o te regiony, gdzie szczególnie przed drugą wojną światową najsilniejsza była narodowa demokracja. Śląsk, prawda, Korfanty, Sejda, Wielkopolska i też Pomorze, też Kaszuby. To, to były rejony tradycyjnie mocne, jeśli chodzi o endecję. I Piłsudczyk
Niechętny Józefowi Piłsudskiemu.
I właśnie, i, i, mówi, i, i Piłsudski jako patron prawicy po roku osiemdziesiątym dziewiątym, no Prawo i Sprawiedliwość to jednak bardziej na sztandarach Piłsudskiego miało, o czym świadczy między innymi komendant przydomek Jarosława Kaczyńskiego. No to, no to tutaj właśnie tu się rozgrywa ta sprawa, że, że, że mieliśmy narodową demokrację i która gdzieś tam została owinięta pajęczyną paty, i patyną przeszłości versus, versus piłsudczykowską prawicę i niestety te dwie trumny polityczne tak zadziałały w naszym kraju, że, że no, między innymi tutaj w Wielkopolsce mamy problemy, no ale mamy nadzieję, że, że problemy są od tego, żeby je przezwyciężać.
Dlatego, dlatego tak ważną rzeczą jest to, aby tradycje tych ziem Śląska, Pomorza, Wielkopolski w większym stopniu zaczęły oddziaływać na całą polską prawicę, bo to jest jeden ze sposobów, jeden z kierunków działania, który może poprawić wyniki prawicy właśnie na tych terenach. Nie chodzi tylko o samą Wielkopolskę, centralną i północną Wielkopolskę, ale także właśnie Pomorze i Śląsk. Myślę, że jest tu pewna analogia między właśnie tymi trzema regionami. I też dziękuję za to, że pan wspomniał i Sejdę, i Korfantego. Ja dorzuciłbym jeszcze generała Hallera, generała, generała Józefa Dowbor-Muśnickiego i Taczaka, tradycje powstań wielkopolskich i śląskich. Te wszystkie elementy to są rzeczy, które troszkę mocniej zaczynają się przebijać, ale wciąż, wciąż no, są nieporównywalnie słabsze niż tradycje powstania styczniowego, listopadowego, tych powstań, tych wydarzeń, które no, kształtowały, które ukształtowały świadomość e, mieszkańców byłego zaboru rosyjskiego, a później tą świadomość ogólnonarodową.
Także starzy poznaniacy, trzymajmy się razem i wyświetlajmy obywatelom, jaka jest prawda, pokazujmy im sprawy merytoryczne, które pogrążają dzisiaj nasz region. I za to panu posłowi, a także za dzisiejszy wywiad bardzo dziękuję. Dziękuję, panie pośle.
Bardzo dziękuję i dobrego dnia.
Zostańcie proszę z naszą telewizją.